Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start! Lecimy!
Całe miasto przewrócimy do góry nogami. K M włada mikrofon mocami. Jeszcze rok temu słuchanie tylko C D. Dzisiaj magiczne myśli cyfry osiem jeden.
Eden.
Wymarzone miejsce do popisu, do rymów zapisu używam długopisu. Trzy litery budują łódzkie środowisko.
R Y K.
Znaczy dla nas wszystko, choć wiem, że istnieją, wrogów już nie liczę.
Nie.
K M S T swe prawdziwe oblicze. Ćwiczę, by walka sto procent udana. Zamiar rzucenie przeciwników na kolana. Morgana, szkoda.
Lecz nie fata, wielka strata.
I tak jak brata, wzywam nowe twarze do rozprawy. Czarne na białym, proszę kawy na ławy. Dwie kostki cukru mieszane, niewstrząśnięte. Kilka S U W wypuszczam na zachętę.
Że co?
Twarz moja blednie?
To brednie.
Skończmy już o moim bracie.
A a.
Jeśli nie znacie, to go poznacie. I nie mówcie tacie, że tak jak nie udzielam się na macie.
Kto?
Zdziwione spojrzenia, sytuacja się zmienia. Wzrasta napięcie, następuje takie kiedyś mikrofonu przejęcie. Flash plus zdjęcie. Proszę, jak ja się noszę, czy tak wypada?
Być może po trosze.
Wnoszę tak jak inni coś nowego do muzyki. Wokół znane są hip-hop nawyki.
Sprawdź więc wyniki.
Wyrazu statystyki, bawię się słowami niczym puzzle domino. Reprezentuję E U T Z, a nie Latino. Pomiędzy tymi grami muszę czuwać nad sterami. Proszę, niech ktoś inny walczy teraz literami.
Weź mikrofon, weź mikrofon.
Biorę słowa zawarte w P W N-ie. Do mnie należy dziś głośne mówienie, w każdego trafienie.
Głośne. Sceny przechwycenie.
Mm-mm, to tylko me ciche marzenie.
Marzenie.
A reszta zależy od losu, mam na to sposób.
Sposobów jest wiele.
Jest wiele osób, głównie przyjaciele. To słowo powinno trafić do ciebie. Miasto Łódź jest teraz w wielkiej potrzebie, więc zostań razem z nami. Potrzeba nam ciebie. Osoby działające to palce jednej dłoni. Łódź w tyle stoi, resztę kraj goni i dogoni. Jednak potrzebna jest jedna całość, by uderzyć siłą jak wielkie działo, jak potop, szesnaście pięćdziesiąt pięć rok.
Wszyscy muszą pracować.
Stop.
Ominąłeś przedstawienie, dwie postaci, jak faceci w czerni w tym co robią.
Czynni niebierni.
W scenie hip-hop zawsze wierni, jak Ernie karateka za kij. Biorę za długopis, głupi kto czeka, kara dla człowieka, tego złego nie przyniesie nic dobrego. Bierz przykład z drugiego i trzeciego, drugiego i trzeciego.
Przynoszę światło do strefy mroku. Początek dziewięć siedem, atak rok po roku. Klimat z Polski.
Zawsze w słownym amoku.
Każdy niewierzący wciąż przepowiada. Od zmierzchu do świtu słowna maskarada.
To przesada E U D Z.
Nigdy Broadway estrada.
Kolejna rada.
To, co wydykam, to każdego wada. Więc tak jak Adam, nie podążaj wydeptaną drogą. Szuka sprzymierzeńców? Mm?
Nie pytaj, bo to bez znaczenia. Dla Nostradamusa data nie do przewidzenia. osiemdziesiąty pierwszy rocznik narodzenia. Niby ta data nic tu nie zmienia. Patrzę z widza punktu widzenia. Powstaje problem do przemyślenia. Podanie do dymisji nie jest celem mej misji.
Broń Boże.
Słuchaczy zapraszam na główną lożę. Kto chce, niech nam pomoże, niech zrobi lepiej.
Broń Boże gorzej.
Wierszyki niby dla małych dzieci.
To wykonali dwaj poeci.
Uczuciowy narrator niby wszystkim znany, jednak nie do końca opisany, wśród swoich uznany.
Nie, nie.
Zielona drużyna wprost z Alabamy.